Witam w kolejnym kombinatorze. <laughs> To jest odcinek, jak zostać szewcem, więc <laughs> długo się zastanawiałem, czy zrobić taki film, ale zobaczcie, mamy tutaj buty robocze. No, tu jeszcze wszystko fajnie w nich, mówię, elegancko się trzymają, nic tutaj się jeszcze nie rozlatuje, wszystko się trzyma dobrze. No, buty nie są jakieś stare, niedługo chodzone. I patrzcie na to. <laughs> Kurwa. I co się dzieje z takimi właśnie butami? No tutaj to wygląda, jakby to była jakaś gąbka, to jest guma w ogóle. I to jak gdyby od chodzenia, od tego, że to się rusza, zaczyna tutaj pękać, kruszeć, ale zobaczcie, z czego dzisiaj robią te podeszwy. No takie gówno, zamiast to zrobić z jakiejś elastycznej gumy, to jakieś nie wiadomo co to jest, że to tak się troci, w ogóle łuszczy, jakieś takie badziewie, takie coś odpieprzają i oni, no wiadomo, chodzi o to, żeby był rynek zbytu, żebyś kupił zaraz drugie, no ale mówię, no niedawno dostałem w pracy, były nowe i zobaczcie, co się stało. No od tego, że człowiek tam się schyla, zgina, o to tak, wiecie, no jak to człowiek pracuje, zgina się, jakieś tam listwy przy podłodze kręci, panele robi i inne rzeczy takie budowlane, nie? I to się tak właśnie wyrabia i pęka. Ja oczywiście już zgłosiłem w pracy, że no te mi się zepsuły i dostanę nowe za chwilę, ale <laughs> to nie o to chodzi, czy dostanę, czy nie dostanę, tylko mnie wnerwia jeden fakt. Tyle się dzisiaj pieprzy o tej ekologii, jaka ona jest niesamowita, bo ten klimat musi oszczędzać i tak dalej. Tylko że tym samym te firmy wszystkie mają w dupie totalnie to, co dzisiaj się mówi o klimacie, o tym, że to takie jest ważne, że trzeba ograniczyć CO2 i tak dalej. No to dlaczego, ja mam podstawowe pytanie, dlaczego robicie takie rzeczy, które się co chwilę rozpadają? Robicie takie buble, takie gówno, jakby to nie można było zrobić z gumy, takie jak opony na przykład są w samochodzie, żeby to kurwa wytrzymało, nie wiem, 5 lat, ale nie, no bo musi się sprzedawać, musi być rynek zbytu. No i to jest taka hipokryzja tej całej ekologii, bo tu ekologia, tu to, a tu się robi takie buble. Miały być pralki robione, tak jak w latach 90., żeby łożyska były wymienne. I co? Dużo gadania, dużo pomysłów, że my to mamy oszczędzać wodę i tak dalej, wszystko, żebyś, nie wiem, nie jadł mięsa, tego, tamtego, nie palił w piecu, tego, sramtego i owamtego mamy nie robić, a tymczasem wszystko się robi w takim kierunku, żeby to się zużywało, żeby to się psuło i tym samym, gdzie tu jest ekologia, jak takie produkty, które tu jeszcze są dobre, tak? Jeszcze nic się nie tutaj wszystko jest dobrze sklejone, nic się tutaj nie rozwala, wszystko się ładnie trzyma.
I tym samym takie coś po kilku miesiącach, po 4 czy 5 miesiącach ląduje w koszu, generując kolejne tony odpadów i znowu trzeba emitować CO2, trzeba kolejne badziewie produkować. Zamiast robić rzeczy, które by miały wytrzymywać, to robi się takie gówno. I wnerwia mnie to, że nie jest kwestia tego, że mnie tam nie stać, bo takie buty to tam gówno wiele kosztują. Można na Allegro, nie wiem, za 40-50 zł kupić takie robocze, tylko sam fakt, że robią takie gówno, że takie draństwo się produkuje, które się psuje. I tu mówię, tu wszystko elegancko się trzyma, że jeszcze można byłoby w tym bucie długo chodzić, ale co z tego, jak mokro robi się człowiekowi w nogi, bo tutaj podeszwa nie wytrzymuje i pęka. I tak sobie pomyślałem, specjalnie właśnie na złość robię taki film, bo już mnie po prostu wnerwia to wszystko, że tak się dzisiaj w ogóle produkuje, dba się, tak oni dbają o planetę, tak bardzo dbają, a tym samym robią takie dziadostwo. I ja pomyślałem sobie tak, no zobaczymy, czy uda mi się jakoś to tak w miarę zregenerować, ponieważ jutro muszę iść w nich do roboty. No ja już tam zgłosiłem, że mam dostać nowe, ale nie wiem tam dokładnie za ile dni kupią mi te nowe. No ale ja potrzebuję, tak? A jutro mogą mnie wysłać powiedzmy na jakąś robotę, gdzie trawa będzie mokra, będę musiał na przykład kosić. I co? Ma mi noga przemoknąć, <laughs> bo w tej chwili nie mam innych jakichś butów na zmianę. Więc tak się wkurzyłem, że no nie zwróciłem uwagi, że tu po prostu zaczęło coś przeciekać. Że sobie to zregeneruję, jeszcze jest trochę czasu i zobaczymy, czy to się sprawdzi. <laughs> I tak sobie pomyślałem, że to będę naprawiał, więc taki mam pewien pomysł, co z tym zrobię. Po pierwsze, już to trochę czyściłem, ale mniej więcej pokażę, co sobie wymyśliłem, żebym czyścił to w taki sposób, że biorę szczotkę drucianą, oczyszczam z tych tutaj resztek piasków, czego tamkolwiek jest, oczyszczam, tak, to wszystko wyskrobuję. No to już trochę tutaj mówię, czyściłem. Potem, co ważniejsze, trzeba to wysuszyć, to biorę opalarkę i tutaj jadę koksem. Podgrzejemy sobie to. No dobra. Ja już tu trochę wcześniej suszyłem, także to jest już naprawdę dosyć suche, ale jeszcze to warto tutaj podgrzać. To, co się szczerbi, wyrzucę. Dobra. I zobaczymy, co mi z tego wyjdzie.
Ok. No i kolejnym pomysłem, co mi wpadł do głowy, żeby mi więcej zregenerować to draństwo, to będzie silikon. <laughs> Bo po prostu już mnie to strasznie wnerwia, że znowu mam mieć jutro mokro w nogę. Może dostanę jutro już te buty, ale nie wiadomo, czy dostanę, czy już pani tam zamówiła. Więc te wszystkie miejsca tutaj walnę sobie. Zobaczymy, na ile no przydałby się, powiem szczerze, że do takiego celu dobrze byłoby użyć silikonu dekarskiego, bo jest taki bardzo mocny, ale dobra, ja sobie użyję tego, co mam akurat, trochę mi zostało, więc wykorzystam tutaj wszystkie te miejsca, zatopię to, co się tam powiedzmy psuje. Chcę coś z tym zrobić, żeby może ktoś, kto produkuje takie buty, zobaczy, <laughs> że już ktoś po prostu nie wytrzymał nerwowo <laughs> i sobie to naprawił. Ja nie wiem, co mi z tego wyjdzie, tak? Ale mam taki pewien pomysł, że nakładam powiedzmy silikon. Teraz co ważne, wymyśliłem sobie to tak właśnie w taki sposób, że biorę, tu mam płyn do naczyń, musimy zwilżyć nasz palec, żeby był nasiąknięty i teraz tym tutaj to ładnie rozprowadzamy we wszystkie takie możliwe miejsca pęknięcia. No dobrze, jakby on był czarny, tak, ten silikon, ale to jeszcze można pomalować później, więc to ja się tym nie przejmuję. Rozprowadzam to wszystko tam, gdzie są te ubytki. Dobra. Mówię chociaż na tą chwilę, dopóki nie dostanę nowych, ale no nie mogłem się powstrzymać, bo strasznie mnie ten temat drażni, że ja w ogóle nienawidzę, jak się robi takie buble. Są materiały ku temu, by zrobić porządne rzeczy, ale mimo wszystko nie, bo rynek zbytu musi być, musisz kupować, konsumować, żeby... Silikon jest dosyć elastyczny, podejrzewam bardziej elastyczny od tej cholernej tutaj podeszwy. Dobra, tak po bieżniku fajnie porozcieram. To się tam wtarło, ale to jeszcze nie jest ostatnia warstwa, także nie myślę, że to już koniec z tym. Także jeden już powiedzmy, że jest. Dobra. No i dobra, załóżmy, że już macie ten silikon suchy, tak? But już Wam tutaj wysechł, tutaj wszystko ładnie, silikon się wtopił w te popękane miejsca, w podeszwę. Więc co ja teraz biorę, żeby tak nie było przypału, że to takie białe, no to biorę sobie szybko schnącą farbę, o, na gąbkę czy coś i po tym silikonie jadę.
Żeby to nabrało jakiegoś wyglądu. <laughs> Ja wiem, że to takie śmieszne, ale mam to gdzieś po prostu. W telewizji na pewno każdy z Was słyszał o tym, jak to takie były plany. Unia miała takie pomysły, żebyśmy na przykład mieli tylko 3 ubrania do roku kupowali, tak, że no to co to by miało być, nie wiem, majtki, skarpety i podkoszulek w imię klimatu, tak, no to mówię, no to róbcie takie rzeczy, żeby się nie rozpadały, żebym jak kupił sobie dżinsy, to dżinsy, żeby były na 20 lat, no to będzie wszystko wtedy ok. I to jest takie właśnie wnerwiające, ponieważ taka dla mnie, mówię, hipokryzja tego klimatu całego, bo tutaj się o tym dużo gada, ale nie robi się w kierunku takim nic, żeby produkty były takie robione, aby te produkty wytrzymywały jak najdłużej dla dobra klimatu przecież, tak? Skoro no, takie jest to globalne ocieplenie albo zniewolenie, ja nie dyskutuję z tym, tak? No to róbmy to, żeby no to było, powiedzmy, dla dobra, tak? Tego klimatu. Róbmy tak, żeby po prostu jak najlepsze były produkty, najbardziej wytrzymywały. No i widzicie, to tak nie robię dokładnie, bo mniej więcej tylko pokazuję, o co mi tutaj chodzi, że już powiedzmy sobie zregenerowałem te wszystkie dziury i to tak może brzydko jest, ale jeszcze sobie szybko podsuszę, ponieważ to jest farba naprawdę szybko schnąca, bardzo szybko schnie. Dobra. To i tak nie widać, to zaraz będzie brudne, ale tylko mniej więcej pokazuję, co ja sobie robię. I załóżmy, to już jest suche, o, się fajna skorupa zrobiła. Silikon jest, mówię, elastyczny i wtopił się w tą gąbkę, cokolwiek tutaj było, cokolwiek to się łuszczyło, to on się ładnie wtopił. Ale to jeszcze nie jest wszystko, co ja bym tutaj jeszcze zrobił, żeby to zregenerować, ponieważ no, niedługo może być dla tego klimatu, w imię tego klimatu już tak prognozują takie zniewolenie dla nas, że no chyba może teraz to, co robię, to jest śmieszne, tak? Ale ja to specjalnie właśnie nagrywam taki film, abyście się śmiali i widzieli, bo może okazać się, że te moje kombinacje będzie taki zamordyzm, że że trzeba będzie coś takiego robić w przyszłości, bo będzie aż tak źle. Po prostu tak nam narzucą wszystko, że będzie aż tak źle. Teraz co to jest? Teraz to ja tutaj co wyciskam, to jeszcze jest budapren, który ma za zadanie tutaj wszystko jeszcze dodatkowo nam powiązać. Tu mam takie plastikowe szpatułkę, którą sobie tu ładnie to rozprowadzę. Jeszcze to dokładnie pozalewa ewentualne jakieś tam niedoskonałości pory. W sumie to tego budaprenu tu troszkę polewam, żeby on jeszcze nada taką powłokę fajną, elastyczną, tej nieelastycznej podeszwie. Uzupełni wszystkie te braki. Dobra. On tutaj ładnie zwiąże do jutra, myślę. No i zobaczymy, bo silikon już wysechł, tak? Także zobaczymy, co z tego gówna wyjdzie. Ja tu jeszcze sobie to porozciągam. Ten klej. On tam się napije w tych rowkach wszystkich. I tak to mówię, może nasza rzeczywistość już za parę lat wyglądać, jeżeli te dziwne rzeczy będą popierane w Sejmie, to tak nam, mówię, rzeczywistość zorganizują, że to, co ja teraz robię, to się śmiejecie, ale było nawet w TVP gdzieś tam opowiadał mi w pracy kolega, że usłyszał coś takiego, że takie mają wprowadzać pomysły, że za najsroższej komuny nawet takiego czegoś nie było. Więc no, nie wiem, czy czegoś takiego nie będzie kiedyś. Więc ja sobie tak pomyślałem, że właśnie spróbuję, bo może okazać się, że w przyszłości będziemy musieli się nauczyć być takimi samowystarczalnymi, <laughs> jeżeli do tego oczywiście dojdzie, tak? A zapowiada się, że może tak być. Dobra. No dobra. A więc tak, no tak by to wyglądało. Jeszcze to podsuszę trochę. I mniej więcej tak bym to robił. Także kurwa, panie, kilometry na tym bucie. Jeszcze kurde, kilometry na tym bucie. O, elegancko się zgina, bo to jest, mówię, elastyczny materiał. Tutaj tworzy się takie właśnie buble i te buble nie służą tutaj konsumentowi najlepiej. Także widzicie, co się tutaj dzieje, co ja tu odpierdzielam. To sobie jeszcze tu troszkę przybrudzę, żeby aż tak nie szpeciło to.
<laughs> Nie, no je, wiecie, elegano, panie. Woda niegroźna tym butom. No. Zobaczymy, czy faktycznie to wytrzyma i ile wytrzyma. To ja tutaj mówię, pochodzę w tym, zobaczymy, ile to gówno wytrzyma. Farba jest odporna na temperaturę do 600 stopni. Także tu zalałem, tak pozalewam, że kurde, już ten but tak łatwo nie pęknie. A co mi tam, kurde. No i panie, kilometry na tym bucie. <laughs> Kurwa. A jak? Nie ma co się tutaj pieprzyć z nimi. Jeszcze mówię, buty eleganckie, kurde. Od lutego dostałem i już zobaczcie, luty, a już taki wrak. No kurde, no to co to jest? Co to za badziewie? Co to za badziewie, ja mówię. Tu jeszcze fajnie ciepłe powietrze rozprowadzi ten klej. Te wszystkie tam zakamarki. No. O, jak się ładnie wtapia, aż paruje z niego. No, do jutra sobie postoi, to będzie jeszcze git. Także ja mówię, jestem bardzo kreatywny i się nie pierdzielę. Jak mam jakieś pomysły durne, mam, wykorzystuję, a może się uda, zobaczymy, no bo mam jeszcze drugie takie fajne buty. Dostałem na kursie pilarskim i te buty z kursu pilarskiego, no one mają takie specjalne tam nitki w środku wszyty, taki materiał, gdzie jakbyśmy prowadnicą zahaczyli łańcuchem, to prowadnica się po prostu wtopi w ten materiał i ochroni to naszą stopę czy tam nogę przed rozcięciem. Także bardzo fajne buty, ale tutaj mówię, wszystko dookoła, wszystko jest dobrze, wszystko jest, nic nie jest uszkodzone, nie ma dziury, nic nie cieknie, tu wszystko się trzyma, blacha i tak dalej, a podeszwa się troci, kruszy. No to jak się nie, no to się po prostu wkurza mnie coś takiego, dlatego postanowiłem sobie, myślę, a co mi szkodzi? Wezmę, nagram taki film, będę wykombinuję, może to się sprawdzi, może to wytrzyma, także to się ładnie wszystko tam wtopiło. No zobaczymy, tak. Silikon jest elastyczny, długo, jak się dobrze wtopił w materiał suchy, gorący, on się ładnie tam wtopił. No, może jest szansa, plus jeszcze ten klej dodatkowo tutaj wszystko posklejał. Może jest szansa, że to jakiś tam czas, nie wiem, dłużej, tam bliżej nieokreślony, wytrzymać, tak? Nie wiadomo. Może, a może się zaraz rozpieprzy i będzie ciekło. Tego nie wiem, tak? Ale po prostu bardzo mnie kusiło to zrobić i <laughs> jak gdyby tak na złość tym wszystkim Ekologom, tak? Bo oni teraz tak walczą o tą ekologię, a ukrywają patenty takich tam naukowców jak Schauberger, jak Tesla, jak no, tego typu ludzi, tak? Ukrywają różne fajne patenty, które mogłyby rozwiązać te problemy ekologiczne. I to mnie właśnie wnerwia. Tak samo z tymi produktami. Robi się badziewie, a pieprzy się o klimacie, że mamy szanować podkoszulki, wodę, jedzenie, to, tamto. No dobrze, no to dlaczego wy nie idziecie, jeżeli tak, to niech będzie jakieś takie ogólnoświatowe zarządzenie, które spowoduje, że produkty mają być wytrzymałe, mają być robione w taki sposób, żeby nie były jak najdłużej by wytrzymywały. Wtedy nie będzie odpadów, nie będzie tego takiego szybkiego zużywania się, tak? I wtedy to jest jak najbardziej ekologiczne, tak? Bo jeżeli powiedzmy baterię Rzeszowa ktoś wymyślił na 70 lat, tak? Wystarczy, że zrobimy urządzenie na 70 lat i przez 70 lat nie musimy tego utylizować, tak? I co? Odżyje na tym ekologia, tak? Czy nie? I nie trzeba wtedy CO2, emisji i tak dalej, żeby produkować coś nowego, żeby to przetworzyć, tak? Żeby to zutylizować. Więc w tym kierunku to się powinno iść, jak, skoro tak mówię, walczą o tą ekologię, tak? Dlatego ja mam takie durne pomysły, bo skoro wszyscy są tacy, mówię, za tym klimatem, tak? No to mówię, no to pierwszy krok do tego, róbmy rzeczy, które nie będą się psuły, tak? I to też wpłynie bardzo pozytywnie na całą tą wariację klimatyczną. Dlatego mówię, <laughs> taki spontan film, ale o, jak ładnie, fajnie, szybko twardnieje. Zobaczymy, może nie będzie ciekło. Jeszcze może tak, tu sobie bym zrobił jakąś taką wkładkę do tego buta. Powiedzmy, że to trochę sobie i tak większe narysuję. Dobra. To. Ten marker to też jest zajebisty, ale dobra, coś tam widać, nie? No i to też można włożyć jeszcze dodatkowo do buta, żeby usztywnić tam, żeby było wygodnie, miękko i tak łatwo nie przecieknie. Można to też skleić. To już mówię, takie spontaniczne moje wydziwianie, ale czemu by nie zrobić czegoś takiego.
Wycinam sobie, kurde, wkładeczkę, panie, i do środka, do bucika. No, tu się wybrudziłem. Aj, kurde, dobra, warunek. Dobra, i teraz o, sobie wkładamy. Cieplutka, suchutka. I panie, no, nóżka ma mięciutko. Nóżka będzie miała miękko jutro i nie zmoknie. Dobra, także <laughs> taki mówię, spontan kombinator, ale sobie pomyślałem, że zrobię taki film, bo po prostu wnerwia mnie ta hipokryzja klimatyczna o tym, jak to się wszystko tam dzieje i w ogóle, że trzeba zaciskać pasa, nie palić węglem, nie palić tym, nie robić tego, tamtego, grilla nie wolno, za chwilę papierosów nie będzie wolno, wszystkiego nie będzie wolno, a sami, kurde, robią buble, które generują miliony ton odpadów i jest dobrze. Więc mówię, taki film, nie? <laughs> Także myślę, że się podobało takie wariactwo, ale trzeba powkurzać trochę ludzi, tak? Dlaczego nie? Skoro tacy jesteśmy ekologiczni, no to bądźmy konsekwentni, tak? <laughs> Dobra, na razie, hej.